Satnam, witaj. Witam Cię na kolejnej medytacji. Dzisiaj medytacja, która nazywa się Oddech Dziesięciu. Jest to medytacja, która ma uwolnić nas od chorób. No więc warto spróbować. Najpierw oczywiście, tak jak zawsze, połączymy się mantrą początkową, mantrą ochronną. Rozetrzyj dłonie. Połóż w namaste, w mudrze modlitewnej na sercu. Wyciągnij swój kręgosłup do nieba. Pochyl lekko brodę w stronę klatki piersiowej. Sprawdź, czy jeszcze odrobinę możesz wyciągnąć się do góry. Poczuj, jak kręg po kręgu twój kręgosłup jeszcze bardziej się wydłuża, a twój czubek głowy sięga aż do nieba. Weź kilka głębszych oddechów, dając znać swojemu ciału, że jesteś, że się z nim witasz, a umysłowi, że może trochę odpuścić, że teraz jest czas jego relaksu, odpuszczenia. I weź wdech przez nos i wydech przez nos i wdech do mantry. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. An Guru Name, Jugat Guru Name, Sant Guru Name, Sri Guru Dev Name. An Guru Name, Jugat Guru Name, Sant Guru Name, Sri Guru Dev Name. An Guru Name, Jugat Guru Name, Sant Guru Name, Sri Guru Dev Name. I weź wdech. Przytrzymaj chwilę, poczuj siebie w złotej kuli światła. I wydech.
Otwórz oczy, zrelaksuj się. Mudra będzie prosta. Będziemy trzymać łokcie, mudra w zasadzie ruch rąk. Będziemy trzymać łokcie zrelaksowane na żebrach, czyli opieramy sobie po prostu łokcie na żebrach, są przytulone do naszego ciała i w ten sposób będziemy poruszać naszymi dłońmi, tak jakbyśmy chciały klasnąć, chcieli klasnąć, ale nie klaszczemy. W ostatniej chwili powstrzymujemy ten ruch, natomiast ten ruch jest bardzo, bardzo energiczny. To nie jest tylko takie machanie rękoma, ale faktycznie jest pewnego rodzaju napięcie tutaj w ciele i do tego dodamy oddech. Oddech będzie wdechem przez nos i wydechem przez usta. I liczymy do tego do 5 na wdechu i do 5 na wydechu, czyli w sumie 10, dlatego oddech 10, czyli nabieramy powietrza przez nos, czyli tak jakbyśmy dobierali powietrze i tak samo na 5 dzielone wydychamy to powietrze. Jeszcze raz wdech i wydech. I teraz to, co ważne, oczywiście możesz na początku zacząć szybciej, ale potem też wydłużaj ten oddech. Ważne natomiast, żeby te sekwencje wdechów i wydechów były równe, czyli wdech i wydech potem na długości dobierania i wydychania takiego sekwencyjnego będzie równy. Przygotuj się, usiądź wygodnie w pozycji jogicznej. Ja nastawiam czas, żeby nas pilnował i zapraszam. Rozpoczynamy.
Jeśli Twój umysł ucieka, wracaj do świadomego wykonywania oddechu, wracaj do punktu skupienia wzroku między brwiami lub na czubku nosa, jak wolisz. To są punkty drishti, które przywracają nas do skupienia. Przypomnienie sobie, co robię, po co to robię, też bardzo pomaga.
Pracujesz tutaj ze swoim polem elektromagnetycznym. Przez te ruchy takie energiczne też aktywuje się i oczywiście oddech, który wykonujemy, aktywuje się tutaj, pobudza przysadka mózgowa, która z kolei aktywuje układ immunologiczny do tego, aby sprawnie funkcjonował. Stąd ta tajemnica dbania o nasze zdrowie, czy właśnie uwalniania od chorób poprzez tą medytację. Warto spróbować, warto doświadczyć. Odczuwaj energię przed sobą, energię, którą wypracowujesz przez ten ruch dłoni. Zagęszczaj to pole przed sobą. Odczuwaj.
I uwaga, weź wdech. I teraz naciśnij dłońmi na oczy, na twarz. Obie dłonie mocno naciskaj na twarz. Trzymaj, trzymaj. Mulband oczywiście zaciśnięty. Trzymaj. Puść, wydech. Jeszcze raz nie puszczaj dłoni. Wdech. Mulband, mocno naciskaj na twarz dłońmi, mocno, mocno, mocno trzymaj, nawet do 20 sekund, jeśli dasz radę. Przytrzymaj, naciskaj, mocne napięcie ciała, całe ciało drży, napina się. I puść. I ostatni raz, weź wdech. Mocno naciskaj dłońmi mulband, ciągnij energię do góry, naciskaj na twarz. I puść. O, odłóż dłonie, nie otwieraj jeszcze chwilę oczu. To jest ten czas, żeby czuć, żeby nie myśleć, ale czuć, odczuwać. Odczuwaj swoją energię. Czuj swoje cudowne ciało. To właśnie Ty, to Twoja energia piękna, która krąży po ciele, która Cię aktywuje do działania, do stawiania się do życia.
Niezależnie od tego, co robisz w życiu, czy przewodzisz ludziom, czy też wspierasz takie osoby, które przewodzą, czy jesteś liderką dla samej siebie. Dbanie o swoje zdrowie, dbanie o swoją energię zawsze jest ważne, dlatego bardzo, bardzo polecam Ci oczywiście tę medytację. Może uczynisz ją swoją praktyką na dłużej, może na 40 dni. Już wiesz, jak to robić, kontynuuj i obserwuj, co się zmienia w Twoim życiu, co się zmienia w Twoim ciele, czy poprawia się zdrowie. Bardzo Ci tego oczywiście życzę. Zakończymy mantrą Satnam, 3 razy Satnam, długie sat, krótkie nam, jestem prawdą. Prawda to moja tożsamość. Weź wdech przez nos i wydech również przez nos. I wdech do mantry. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Wibruj pięknie, żyj pięknie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia oczywiście na kolejnej medytacji. Pa, pa.